Cześć dzieciaki! Dziś przygotowałam dla Was kilka zadań, które pomogą Wam poćwiczyć sprawność Waszych dłoni i paluszków. Do wykonania tych zadań potrzebna Wam będzie kartka oraz przyrządy do pisania. Kredka, mazak, kredka może być ołówkowa i świecowa. Fajnie, jak będziecie używać różnych przyrządów do pisania, ponieważ wtedy Wasze paluszki zawsze będą układać się inaczej, a Wasza rączka będzie inaczej naciskać na kartkę. Na początek chciałabym, żebyście na kartce narysowali jak największą ilość pionowych kresek. W ten sposób. Pamiętajcie, żeby jedna rączka przytrzymywała kartkę, a druga w odpowiedni sposób, czyli tak, trzymała Wasz przyrząd do pisania. Ja teraz mam kredkę. Zwróćcie uwagę, że kciuk i palec wskazujący trzymają kredkę, a podpiera ją palec środkowy. Ja już narysowałam swoje linie pionowe. Teraz przyszedł czas na linie poziome. I to jest Wasze drugie zadanie. Uwaga. Linie poziome. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ciekawe, czy Wam uda ich się umieścić jeszcze więcej niż mi. Zadanie trzecie to rysowanie fal. I znów chcemy, żeby było ich jak najwięcej. Przytrzymujemy rączką kartkę i robimy fale. Teraz zmieniamy przyrząd do pisania. I jeżeli uważacie, że na Waszej kartce już jest za dużo różnych wzorów, możecie ją oczywiście zawsze przewrócić na drugą stronę. Teraz, uwaga, rysujemy serpentynki. Chcemy, żeby serpentynki zajęły całą naszą kartkę. Teraz bierzemy pisak i będziemy rysować kółeczka. O, może tutaj. I znowu kółeczek ma być jak najwięcej. I pamiętajcie o tym, że pisaki trzeba zamykać. O, o, nie trafię. Jest. Do kolejnego zadania niepotrzebne Wam już będą żadne przyrządy do rysowania czy pisania, yy, tylko będziecie potrzebować swoich rączek. Bierzecie kartkę do rączki jednej i drugiej i wgniatacie ją w kulkę. Udało się? Pamiętajcie, że taką kulkę możecie potem wykorzystać do gry w rzut do celu.
Teraz uwaga, kartkę rozkładamy z powrotem. Kładziemy ją na stole. Prostujemy. I już druga część zadania jest trochę trudniejsza. Do zgniecenia kartki musicie użyć jednej ręki. Zaczynamy od ręki prawej. Trochę niekształtna ta kulka. Ok, jest. Znowu rozkładamy naszą kartkę. Rozprostowujemy. I czas na rączkę lewą. Bierzemy kartkę, zgniatamy. Jest kulka. I uwaga, przyszedł czas na ostatnie zadanie. Chciałabym, żebyście teraz swoją kartkę wzięli i porwali. Postarajcie się porwać kawałkę na jak, kartkę na jak najmniejsze kawałki. Spójrzcie. Hop, każdy kawałeczek na pół i na pół. Dzięki temu ćwiczycie Wasze paluszki, chwytność tych paluszków oraz Wasze nadgarstki. Mam nadzieję, że udało Wam się wykonać wszystkie zadania. Kartki, które Wam zostały, a właściwie fragmenty tych kartek, możecie odłożyć w jakieś miejsce i wykorzystamy je na pewno później do jakiejś wydzieranki. Miłego dnia, kochani. Życzę Wam dużo zdrówka. Ściskam. Wasza Pani Ewelina. Pa!